Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Szybki Banan, witam was serdecznie na RPG, jesteśmy na serwerze MINESERWER.PL i dziś będziemy sobie trollować. Tak jest, powtarzamy serię, której dawno bardzo już nie było na moim kanale, ale postanowiłem ją troszeczkę odżywić i znowu wziąć się za trollowanie graczy. Tak więc przygotowałem sobie na początek kilka takich tradycyjnych trolli oraz jakieś kilka takich specjalnych, których jeszcze nie używałem. No i zobaczcie, mam tutaj spawnery, jak widzicie tutaj zagubioną duszę mogę zespawnować, tu polskiego <laughs> pingwina tradycyjnie. Tutaj piranie, tutaj maga creepera. Mam jeszcze do podmiany drzewko, którym mogliby więcej zaatakować. Chcę zobaczyć, czy ten troll w końcu z tym jakimś przedmiotem do ataku wypali, czy ktoś się zorientuje. No i prócz tego mam jeszcze rakiety, mam miny i mam jeszcze taki pewny schemat, który też chcę użyć. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. O lolo, oderwałem się od GTA. <laughs> Dobra, game mode i lecimy z koksem, tepniemy się do jakichś losowych graczy na jakichś losowych ekspowiskach, tak więc no, będę leciał po kolei. Zobaczmy, może kto jest online, list. Dobra, będę na zmianę. Raz może VIPa, raz nie VIPa. Devil. To na początku zaczniemy od VIPów. A VIPów jest mniej, to w sumie najpierw od VIPów zacznę. Może będzie ktoś na ekspowisku. Jestem po... Nikogo nie ma na ekspowisku. Dobra, to lecimy z graczami. TP i nie wiem, losowa literka. Pyk, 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 tabulator. I kogo mamy? Okej. Ekspią sobie chłopacy na golemach. No to tutaj można by było im przywalić. Tylko jeszcze nie wiem co. Dobra, spróbujemy z piraniami. Chociaż oni nie dają rady z piraniami. Piraniami są super silne. Ale dobra, Mac Creeper będzie spoko. Tylko mam tego za mało. Kurde, źle to zrobiłem, bo mam tylko jednego. Nawet się nie zorientowali. No nie mieli prawa się za bardzo zorientować. No ale dobra, dobra. Spróbujemy z czymś mocniejszym. Wiem, że z piraniami byłoby ciężko. O, a może z minami spróbujemy. Dobra, spróbujemy z minami. Miny to jest coś takiego, że kładę minę. To jest jakby taki niewidzialny creeper, ale tak naprawdę, to będzie mina. I zobaczcie, w tym miejscu mamy już taki czarny dym. Jak ktoś tutaj podejdzie, to od razu eksploduje. I zrobimy tego więcej. Ojej, oj, za blisko potwora i wybuchło. Czyżby wybuchły wszystkie miny? Nie, reszta jest tutaj. Dobra, nałożę tych min dość sporo. Zobaczymy, czy ktoś się w ogóle zorientuje, o co biega.
Myślałem, że na Game Modzie nie będą mi się usłużywać te jajka, ale zużywają się mimo wszystko. Nie, oni są zbyt zdezorientowani śnieżnymi golemami i w 100% się poświęcają im. Ale dobra, spróbujemy jeszcze tutaj. Pyk. Pyk. Zginął, kurde, za mocne, za mocne. Ale chyba nie, to aż takie mocne nie jest, to po prostu miał mało życia. Dobra, sprawdźmy inne ekspowisko, bo tutaj jest może tak zbyt hardo i zbyt dużo osób się koncentruje na potworach. A polecimy gdzie indziej. A, to jest arena PvP. O, i to jest w sumie dobre miejsce. Zobaczmy, czy ktoś tutaj walczy. Czy ten gościu przyszedł tylko zwiedzać. Na mapie już widzę, że nikogo nie ma. Dobra, to możemy odpuścić i lecimy dalej, szkoda. TP i jakiś losowy nick, nie wiem. No, ty chciałeś tutaj się wybrać, ale levela nie masz wystarczającego, jak widać. To jeszcze dalej próbujemy. TP. Tu. Ciągle trafiamy. O, i super, super. Tu to mamy Amazonki? Amazonki, tak jest. No i dobra, nie wiem od czego zacząć. Albo rakiety może aktywujemy. Jest Amazonka, dobra, pyk, rakieta. Zobaczcie, taki promień jest duży i zaraz spadnie rakieta z powietrza, boom. No chyba się jeszcze nikt nie zorientował. Ten coś tam bił, ale raczej potwory. No nic, czekamy aż ktoś wróci. A w sumie nie chcę ich zabijać, bo nie chcę expa zarabiać. Albo dobra, te dwie mogę dobić. Nie chciałem, żeby oni od razu dostali Amazonkę na twarz, dlatego tylko zabiłem. O, dużo tego. O, tam jest jakiś diaksowy. Dobra, jeszcze jedną rakietę puszczamy. No i nie, normalne, całkowicie normalne, całkowicie dobra. Ten jednak się zorientował. Ale dla większości to było całkowicie normalne. Za chwilę, jeszcze tę chwilę potroluję i od razu mu nie dam przedmiotu. O, jeszcze padł. Ale pewnie tutaj zaraz wróci. Ja sobie jeszcze tu miny postawiam. Jedna minka, druga minka, trzecia minka. Te miny to jest też taki patent, który chcę gdzieś w przyszłości wykorzystać na jakimś ekspowisku czy coś. One będą tak, wiecie, je widać tak naprawdę. Widzicie? Widać, że tutaj jest ta mina. Tylko trzeba się przyjrzeć lekko. I to mogłoby być bardzo fajne na jakimś, na przykład na jakiejś mapie z questem, gdzie widzicie, że są te dymki, o patrzcie, boom. Ojej, ale wow.
No, mega mocne są. Są mocniejsze niż myślałem. Bo od razu zabijają totalnie. Ale to jest jakby... Ciekawe... Ojej. <laughs> Ile on dostał? Dostał jakieś obrażenia? Nie widzę. Dobra, tego diaksowego wynagrodzimy, bo on jakby nie było się zorientował. Dostanie od nas trolololo. Tylko musimy go znaleźć. O, jest. Dobra. Chodź tu, ziomeczku. Wow, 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 wow. Nie uciekaj tak daleko. No, gdzie jesteś? A dam mu do ekwipunku, będzie łatwiej. Nie będę za nim biegał. Pyk. Okej, ma w ekwipunku. O, jeszcze bije, ale... Nawet nie wie, że wygrał, ale wygrał <laughs> w życie. Teleportujemy się dalej, próbujemy do jeszcze kogoś innego. Mam jeszcze jeden taki fajny sposób na trolla z schematem, ale to musimy znaleźć jakieś... Jaki warp? TP. Musimy znaleźć gościa jakiegoś, który jest taki odizolowany. A gdzie to jesteście? O, w otchłani. O, w sumie otchłań spoko. Tutaj są ale... Co by im tu przyzwać? Polskiego pingwina od razu się zorientują. Ale rakiety może. Rakiety będą tutaj dobre. Powiedzmy, tu jedna rakieta. Tu druga rakieta. Na razie te rakiety dla nich są dosyć oczywiste, no ale widzę, że się koncentrują na elementalu. Okej, zginął. I teraz dwie rakiety. Ale nie, nie skumał się, nie skumał się. Myśli, że to chyba jest naturalne na tym rozpowisku. A właśnie, tam wypada dust na końcu. Zobaczcie, jak ja robię. O, tutaj widać. Czyli proszek. Mhm. Po takiej rakiecie. Okej, dobra. Rakieta dla nich nie wywołała wrażenia. To zrobimy jeszcze jeden taki trik. Z polskim pingwinem będzie to zbyt proste. Zrobimy tutaj zagubioną duszę. Ona jest bardzo silna, więc oni nie dają rady. Prawdopodobnie nie dają rady. No chyba, że to jakieś koksy. O, ten da radę, bo on expił ze mną wczoraj. Więc widziałem, że ma dobry sprzęt. O, już atakuje. W sumie sprzęt ma przeciętny, bo wali pod 80, ale jest nie najgorzej. O, brawo. Dla nich to całkowicie normalne, że tutaj się widzę te dusze pojawiają. Dobra, to zrobimy im dwie. To już na pewno nie dadzą rady. A, tamten się zorientował, że coś jest nie tego, że coś tutaj musi być nie tak. No tak, zbyt, zbyt duże zmiany, ale dobra, dobra. Następny troll już będzie taki, myślę, bardziej nieprzewidywalny. Inf C X. Okej.
Dobra, masz i spadaj. Dobra, tu jeszcze Soul go goni, ale w ogóle... Albo ludzie nie znają tego ekspowiska na tyle, albo myślą, że to jakiś update i może soule się zaczynają tu pojawiać. Oj, masz kiepsko teraz, chłopie. Teraz jest... Oj, już po tobie. Chociaż z drugiej strony nie będzie po nich. Bo ja zrobiłem teraz tego soula na niskim levelu, więc nie bije tak dużo. Ale i tak nie dał rady. Nie wiem, czy widzicie, on po jeden bije go. O, eksplozja. Eksplozja smaków. No i co, kto wygra to starcie? No chłopie, on cię po jeden bije, no ale... O, brawo. Dobra, żeby zrobić troszeczkę innego trolla. O, tego jeszcze chcę gościa strollować. To czekajcie, czekajcie. Niech on tutaj podejdzie. Dobra, on i tak się na pewno zajmie tym tutaj gościem, ale my już tutaj wkleimy sobie coś. Ach, nie podoba mi się w to miejsce. Rotate 90. Kurde, nie zorientował się to dobrze. Jeszcze raz, paste. O, patrzcie, już coś widzą, że coś się dzieje. Idą na samą górę, a tutaj co? Tajemnicze miejsce. Jak ja robiłem rotate'a, to buton się przekręcił. Fuck, musimy buton załatwić. Buton, buton. Pyk. No jak widać jeszcze to, że wyrosło to w tym miejscu, to nie jest zaskoczeniem żadnym. Żadnym. O, jest buton. <laughs> I czeka, i czeka, co się dzieje? Jest przycisk. Ale czy go wcisnąć? A, dobra, no <laughs> zjordał się po minucie, że jest troll. Oczywiście on ma zaliczonego trolla, no to już dostałeś wcześniej nagrodę. Ale on się chyba zjordał, bo tamten mu pokazał. Oczywiście inni, którzy już później się zorientują, nie dostaną tego. No ale ja jeszcze chciałbym, żeby ktoś nacisnął ten przycisk. <laughs>
Don't try this yourself.
No, chyba nacisnęli? Nie, jeszcze nie. Dobra, dam mu nagrodę, a na ten przycisk poczekamy. No to ty już na pewno nie dostaniesz, bo ty się zorientowałeś. To już masz, no, za późno się zorientowałeś. A zresztą sam wam odpalę, bo chyba się nie... O, może się raz zorientuję. O, odpalili. Kabum. <laughs> I tyle w sumie z tego. No, ale dostał tylko ten, co się zorientował pierwszy. No nic, lecimy dalej, lecimy dalej. Na jakieś inne ekspowisko w takim wypadku, bo nie możemy już tutaj siedzieć. Za dużo tutaj wiarki się zorientowało, że jest jakiś trolling. O, to mi się podoba. Gobliny. Tak jest.
Okej, i co im na goblinach dać? Dobra, to jakieś takie nieznane gracze, znaczy nieznane, może początkowi, to spróbujemy z tym polskim pingwinem coś zadziałać. I tu polski, i tu polski. I armia polskich biegnie, biegnie, biegnie do was, tak jest. No, w kanapkę go wzięli. Polski pingwiny kontra Marcinek. Usunę im ten ogień. On chyba na awku jest w ogóle. No, na awku i to tak dość dużo wytrzymuje tych hitów. O, padł. Dla nich to jest w ogóle <laughs> zero zaskoczenie, że tu polskie pingwiny biegną. Jakbym dał jednego, to może by w ogóle myśleli, że to gracz. No okej, całkowita norma. A dobra, Orkin się zjordał bodajże, ale niech jeszcze sobie podobijają, zobaczymy. Orkin był pierwszy, jeśli już, bo ty też tak jakby w powietrze biłeś, ale jeśli ktoś, to tylko Orkin. No 200 życia ma taki pingwin polski. O, gdzieś tam w las poszli. No i zrezygnował, zrezygnował. No ale dobra, dostaniesz, dostaniesz, bo się tam skumałeś, że coś się dzieje. Dzisiaj takie dość oczywiste te trolle, ale myślę, że fan dla graczy jest tutaj taki sam. Dobra, dostałeś tutaj nagrodę fajną. Nie wiem, chyba by trzeba było zmienić ekspowisko. Chciałbym jeszcze raz spróbować z tym schematem, bo on jest taki mniej oczywisty, wiadomo. No dobra, niech oni się bawią, a my spadamy dalej. Nie wiem, albo im jeszcze tutaj jakąś rakietę rzucę. Pyk, pyk. Nie no, rakiety to tak dla wszystkich są przewidywalne, dość nie... Nikt nie kuma, że to w ogóle coś dziwnego. Ale okej. Lecimy na nas jakieś inne ekspowisko. Warp, nie warp, TP. Cicha śmierć, fajny nick. TP, TP. I dalej jakieś taby włączymy, jakiś Mati. Kurczę, też nie. Szkoda, że nie ma tutaj jakby zapisu, gdzie kto jest. O, Krzysiu. W sumie dobra, no tutaj będę patrzył, gdzie kto idzie i łatwo będzie mi wyszerlokować. Aha, ty tam idziesz. Ty tu. Dobra, spróbujemy tutaj w sumie. Na Krzysiu potestujemy trochę. Żeby nie było, że tylko słabszych trolujemy. No, jest okej.
No i co? Kurde, od razu się skumał, że coś nie chodzi. Chociaż nie na tyle, no to takie... Nie wiem, czy on stara się coś No, być może, ale za słabo bije tym mieczem. No, umówiliśmy się, że macie cały czas bić, więc to jest dla mnie za mało. A i przycisk, przycisk, fuck, znowu ten buton nieszczęsny. Dobra, szybki switch, nawet się nie zorientował. No widzę, że ma problemy teraz z Ender Warlordami. Pam, param, pam. Ej, bo zaraz dam ci tu minę i nie będzie tak fajnie. Robisz to, czy nie robisz? <laughs> No dobra, zabiłeś go i co? No i masz kolejnego. Dobra, twój czas się skończył, mistrzu. Ja wiem, że coś tam niby mieczem pokombinowałeś, ale to takie dwa uderzenia to jest za mało. Jeszcze sprawdzę, czy aby na pewno, czy może... No nie. No to mnie nie przekonuje. To mnie nie przekonuje niestety. I lecimy dalej. Aha, to usuwamy. Chyba że ostatnią szansę. Dajmy mu szansę. Nie, on ich olewa. Nie wiem, na co on czeka, szczerze mówiąc. Chociaż go może to mocno atakuje i przez to w sumie nie biegnie. 3 HP ma, no to w sumie zrozumiałe. Nacisnął? Nie zdążył. No, to niestety nie o to chodziło. Dobra, undo. Lecimy dalej. Poszło to undo? Nie poszło, nie? Teraz. Warp portale. No i co? O, właśnie! Musimy też nowych graczy potrolować. I czyli idziemy na nowe ekspowisko, właśnie, znaczy na nowe, na pierwsze ekspowisko. Najprostsze. I tu jest największa szansa, że ludzie się dają jakby strollować, bo jest szansa, że tutaj są nowi gracze, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę. Wiadomo, to jest ekspowisko dla początkujących. No dobra, i to myślę, że będzie bardzo fajne miejsce, żeby właśnie wkleić taki schemat. Uuu, to trochę nie wyszło mi. Undo i rotate 90, 90, 90 i teraz. No i perfekcyjnie. No i patrzymy, czy ktoś się tu zorientuje. Tu mnie w sumie najbardziej to ciekawi, bo tutaj są tacy gracze zaczynający przygodę. Wiadomo, złote ekwipunki to jest jeszcze ten startowy okres każdego gracza. Oni nawet tego nie zauważyli, prawdę mówiąc. Może im dwa takie wrzucę tutaj. Tu jeszcze jeden. Oj, ale to trochę teren już usuwa, to nie bardzo.
Dobra, może ich zlurujemy po prostu taką rakietą. Pomożemy im zombiaki zabić tą rakietą w sumie. No, ładnie, ładnie. O, może ty, kolego? A może ty? No i co? Kurde, spodniami bije, co za mistrz. <laughs> Dobry jest. No pewnie, co to spodnie mają? Infsi, kurde, pokażcie mi to. Infsi mi... Mr. Monster. Spodnie. <laughs> Spodnie Sharpness 5. <laughs> I to jest to, to jest to, to jest właśnie... <laughs> Jest mistrzem, jest mistrzem. Jest mistrzem świata. Ja wiem, kiedyś wam mówiłem, że te sharpnessy czasem są niepotrzebne w jakichś przedmiotach, ale tego jeszcze nie widziałem, żeby ktoś sobie ekspił spodniami. Epicki jest gościu, epicki. <laughs> Jest gościu zawodowiec. Dobra, pokażcie mi to. O, już ktoś wbił tutaj, świetnie. Ktoś się zorientował? Nikt. Naciskacie przycisk? Prawym się naciska przyciski, panowie. Prawym. Tylko nikt się nie orientuje, że to się da w ogóle nacisnąć chyba. To jest buton, taki jak zwykły. Jak ja bym im dał chyba ten zwykły buton, to by od razu skumali. Pyk, pyk. A jak jeszcze by był na jakimś innym tutaj tworzywie, żeby był bardziej widoczny, to już na pewno, czyli set, na przykład grass. Czy w sumie dirt będzie ładniej. No teraz na pewno widzi. Prawym się otwiera, nie lewym. <laughs> No ale dla nich to jest chyba oczywiste. No to nie wiem, nie wiem. Tutaj chyba można spokojnie ich potrolować. No dobra, wiecie co, ja to odpalę. Niech to się rozwali. O, chyba słyszę, że coś się dzieje. Okej. Szybkie undo. Tam jeden gościu się zjordał, że coś jest nie tego. To dostanie oczywiście nagrodę. Tak? Zjordałeś się? To jeszcze dla potwierdzenia sprawdzimy to. Pyk. Bo tak nie przekonuje mnie. Za mało, za mało, za mało razy. Dopóki nie dostaniecie nagrody, to... Ale masz szansę, bo dostałeś pingwina, więc próbuj. O, ale pingwin zrezygnował chyba z ciebie. Dobra, ostatnią szansę jeszcze tu dostaniesz. Masz drugiego pingwina. Ach, uciekł z ekspowiska. No to niestety przypadła nagroda. Tu, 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 tu.
NPC create polski pingwin. NPC look. Bardziej realistycznie. No spoko, kilka pingwinów na pewno zabiją. A, może im pomogę, bo one mają dużo życia. I jeszcze powkładamy im te bronie do ekwipunku. Zobaczymy, jak się będą zachowywać gracze. Okej, ostatni. No i super. Z pingwinami koniec. O, ten chyba się zorientował. Ale nawet jeśli to za krótko bijesz, bo to nie ma tak, że ja mam zauważyć na pół sekundy, tylko wy macie cały czas uderzać w powietrze. Nie, jest spoko, jest spoko. Nie, no polski pingwin nie wywołuje wrażenia. A może go jeszcze ubierzmy troszkę. Aha, wiem. Nie, on nie wywołuje w zupełności żadnego wrażenia na graczach. <laughs> Dobra, niech jest, że ten się już nabrać nadał. Ja wiem, że polski pingwin to już jest troszeczkę przereklamowany troll u mnie, bo już dwa razy go używałem, ale nagrodę dostanie. Chciałem się po prostu przekonać w 100%, że to właśnie on się zjorda i ma nagrodę trollingową. NPC remove. I wiecie co? Na koniec zrobimy jeszcze trolla właśnie z tym drzewkiem, które mam w ręku. No, to będzie fajne, to będzie fajne. Tylko nie wiem, gdzie to zrobić. O, ten też się zorientował, ale trochę po czasie niestety. No niestety, to już tobie nagroda się nie będzie należała. Tak jak mówiłem, pierwszej osobie, która się skuma przy danym trollu, szczególnie, że to robię raczej takie trolle bardziej publiczne, ponieważ to jest RPG i tutaj raczej się spotyka większą ilość w jednym miejscu. To nie jest, nie wiem, Skyblock, gdzie po jednej osobie można spokojnie trollować. Chociaż nie wykluczam, że może w przyszłości gdzieś na jakichś innych trybach też pomyślę o tym. Dobra, czuję się szczęśliwy. Dobra, warp, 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 portale. I spróbujemy sobie iść na ekspowisko piąte? Tak, na piąte. Tutaj często sobie atakowali, więc to jest akurat idealne ekspowisko na to, żeby przetestować kwiatka.
A w tym przypadku drzewko. I im włożyć do ręki. Chociaż tu już widzę, że się raczej wykruszyła ekipa i poszli gdzie indziej. No chyba tak, dobra. To wracamy na portale, spróbujemy jeszcze na gobliny. Chociaż, gdzie ty idziesz, kolego? A jednak idą, dobra, dobra, super. No to może zacznę od zabójcy, bo on tam ma, widzę, jakiś taki bardziej uboższy ekwipunek. Infi zabójca. Czym on bije? Tym mieczykiem pajęczy jad chyba, tak? Tak, pajęczy jad. No to szybki podmajanka. Ej, coś mi nie wyszło. Jednak złotym bije. Jednak bił złotym, okej. A chyba, że się sobie przełączył, chyba zaswitchował. Ma mało życia, no to, ale się nie skumał w ogóle, że coś dostał. To spróbujemy z tym drugim ziomkiem. On już ma tam fajny ekwipunek, więc tutaj mu banalnie się expi pewnie. Po ile on zadaje obrażeń? A zginął. Nie, to słabo. Okej, i wsadzimy teraz zabójcy do ręki. Który on ma mieczyk? Którym on mieczykiem bije? On ciągle zmienia, widzę. Dobra, ma drewniany. Ma drewniany, no to chodźcie tutaj potworki. Kurde, on ciągle zmienia. Drewniany, złoty. No, bije kwiatkiem. A co? <laughs> Chyba rewelacyjnie mu się z tym czuje. <laughs> Chyba się zorientował, że coś jest nie tak. Coś jest nie tak. Dobra, jest strollowany fest, ale jestem ciekaw. No na pewno teraz otworzył ekwipunek i sprawdzę, co on dostał, co on dostał, co ja tu mam. Sharpness 10, o co chodzi? 15, sorki. Aż poszedł na bok, bo już nie wiedział, co się stało. <laughs> Dobre, dobre. Ciekawe, co on ma teraz w głowie. Ciekawe, o czym myśli. Nie wiem, czy już mu zabrać, czy jeszcze mu dać się porozkoszować. No on teraz nie wie, o co chodzi. Myśli, what the fuck? Co to ja mam? Dobra, nie zorientował się. Zabieram i koniec. Strolujemy jeszcze jednego gościa tym samym sposobem. Właśnie tego Maciejka, będzie dobrze. Inf ma... Ojej, on ma dużo mieczy. Ale to będzie ten pierwszy pewnie.
Tak jest. O, ale już widzi chyba, że coś mu się zmieniło. No czemu uciekasz? Przecież masz kwiatek, on jest zabójczy. <laughs> Dobra, jest zorientowany, wie, o co chodzi. Dostanie nagrodę. Bierz, bierz. I dobra, zabieramy Maciejce zwój. No i cóż, na tym myślę, że dzisiaj skończymy to trollololo. Możecie dać w komentarzach propozycje, co jeszcze, jakie techniki trollowania moglibyście wy dodać ze swojej strony. Być może coś z tego, co napiszecie, skorzystam, być może coś zaktualizuję, coś ulepszę i postaram się zastosować. No i cóż, ja się będę z wami żegnał. Dzięki serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. I co? I do usłyszenia na serwerach. Trzymajcie się, pozdrówka, cześć!
No! What are you waiting for? Do it! Just do it! Yes, you can! Just do it!